Witajcie, drodzy filateliści. Dzisiaj nie będzie konkretnego tematu filmiku, natomiast dzisiaj będziecie razem ze mną sortować znaczki. Mam oto stary klaser, który śmierdzi, niestety. Jest to stary klaser z, zaraz zobaczmy z którego roku. Z 71 roku, jak widać na tej etykiecie. No i muszę wyciągnąć znaczki, posortować je na dwie grupki, czyli znaczki, które będę kąpał i znaczki, których nie będę kąpał. Mam akurat tutaj stronę ze znaczkami z Kuby. I tutaj układam znaczki, które nie będę kąpał, a tu będę układał znaczki, które będę kąpał. No, bo niestety zapach jest nieciekawy, a ja nie lubię takiego zapachu. I sobie segreguję. No zobaczmy na przykład tutaj mamy, czy tu jest tak, no jest to oryginalny znaczek, ale zobaczcie, ma stempel. No złapię tą ostrość. Ma stempel. Nie ma tutaj klejenia, widzę, czyli on był kupiony, załóżmy, że na poczcie, ale był kupiony ze stemplem. Zapach, no brzydki, do kąpieli. No to cała seria idzie do kąpieli, bo one nie stracą na wartości, gdy ja je wykąpię, a nie będą śmierdziały. To nie są znaczki inwestycyjne. Ten też jest ładny, ale też ma stempel. To nie są znaczki inwestycyjne, więc idą do kąpieli. O, z Kuby taki znaczek. O. No i ten z Kuby też ciekawe. O, Kuba dużo znaczków wydaje, także wydaje, wydawała. Także z Kuby mam bardzo dużo znaczków. Dużo luzaków, czyli takie pojedyncze znaczki. O, tu mam fajną parkę. Jeśli by nie było tego stempla, to bym jej nie kąpał. Ale stempel jest, więc nic nie tracę. Tu mam arkusik. Nie chcę arkusika kąpać. Ma stempel, ale nie chcę go kąpać, bo jest ładny. Zapachu nie ma brzydkiego, więc go zostawię. O, tutaj dzieła sztuki, Kuby ze stemplem, to od razu do kąpieli, nawet nie sprawdzam tyłu. To są luzaki ze stemplem, więc nawet... O, tutaj coś napisane z tyłu jest.
Tak, ktoś tutaj coś napisał z tyłu. Albo, no nie widać, albo to jest po prostu odcisnęło się od listu, na który był naklejony. Tuż po prostu treść się przykleiła, więc na pewno do kąpieli. Nic tutaj nie tracę kąpielą tego znaczka. A ten nawet widzicie, tu w tym miejscu taki brązowy jest. To może być grzyb. A może tusz. No, wykąpiemy go, ale taki fajny, podłużny znaczek, taki nietypowy lubię. No i tu flota Persquera. No to to zostawię do kąpieli. No i idźmy dalej. Idźmy dalej. Kuba. Zebra na zebrze. O właśnie, odnośnie wyciągania znaczków. Zobaczcie. Czasami jest tak, że znaczki, że klasery leżały jeden na drugim. I znaczki się przycisną po prostu i akurat tutaj nie ma tego problemu, ale czasami się przycisną i nie można ich wyciągnąć. To w jaki sposób je wyciągnąć, żeby nie uszkodzić znaczka? No w tym momencie musicie zastanowić się, co jest ważniejsze, klaser czy znaczek. Oczywiście, że znaczek. Klaser w każdej chwili możecie kupić. Więc robicie to w ten sposób, że tą dolną szpatułkę wciskacie trochę w klaser, żeby tak się trochę wbiło i dzięki temu podważacie znaczek. Znaczka nie uszkodziliście. Będziemy go kąpać? Tak, ma stempel. Troszkę wgnietliście tu w tym miejscu klaser, ale akurat ten klaser idzie do śmieci, więc mi go nie szkoda. Ja tak wyciągam, żeby nie uszkodzić znaczków, bo mi zależy na znaczkach, a nie na klaserze w tym momencie. Tak samo jak wy wyciągacie znaczki z... O, ten też jest fajny bloczek. No też nie śmierdzi tak bardzo, to go też zostawimy. No trochę śmierdzi, można go wykąpać. O, tu taki fajny, duży znaczek też z Kuby. Akurat trochę z Kuby znaczków tu mam. Eden. <laughs> Raj na ziemi. Też wykąpiemy. To widzę, że to są znaczki odklejane z kopert, więc żadna strata po kąpieli, a po prostu pozbędę się tego zapachu nieprzyjemnego. Za dziełami sztuki zastanawiałem się, o widzicie, tutaj nie ma stempla, niby, to by się wydawało, że jest, no złap mi, wydawało się, że jest ok, ale jak go odwrócimy, zobaczcie jaka plama. I teraz, co to jest za plama? Wiecie co, to jest resztka kleju.
To jest chyba resztka kleju. Albo grzyb, na pewno do kąpieli. Zobaczymy po kąpieli z tym. To też idzie do kąpieli. O, patrzcie, jaki zniszczony. Zaraz zobaczymy, co to jest. Tu jest ładny, ładny, wszystko w porządku, ładny znaczek, a jak go odwracacie, to bam. Nie wiem, co to jest. Wykąpiemy, zobaczymy. No i tak sobie po prostu. O, tu jest fajna seria. Będzie fajna seria. Ale na razie do kąpieli. O, lubię zbierać znaczki z kołami olimpijskimi. I tu mam kolejne do serii. Mexico, 68 rok. No ale też widzę odklejany z koperty, bo nie ma kleju. Stempel, czyli używany. Można go spokojnie kąpać bez strachu jakiegokolwiek. O, tutaj wyciągniemy ten. Wyciągniemy ten. O, widzę, że tu jest seria. To będę miał serię, ale stemplowana, więc można je wykąpać. Kleju nie ma. Tu mamy fajny bloczek. O, widzicie, tu widzicie, znowu wbijam się w klaser. Co to jest? To jest bloczek ze znaczkiem. Ale ten znaczek jest nadrukowany, on nie jest naklejony. Ciekawe. Zapach nieciekawy. Kleju nie ma. Tu ma z boku stempel. Widzicie, jest stempel. Więc chyba go wykąpię, bo zapach jest nieciekawy. To będzie seria obrazków, ale to też do kąpieli. O, taki starodawny znaczek ciekawy. Starodawny wzór. O, i to będzie seria, bo widzicie, są trzy. Nie widzicie. <laughs> Zaraz zobaczycie. To był pierwszy z tej serii. To na ręce wam pokażę. To jest drugi z tej serii. I to jest trzeci z tej serii. Bardzo ładna seria, bardzo ładna grafika. No ale oczywiście do kąpieli. No dobrze, moi drodzy. Nie chcę przedłużać, robić długiego filmiku. Resztę znaczków przejrzę sam. Ale widzicie zasadę, jaką stosuję. Rozdzielam sobie znaczki na dwie grupki. Tamte pójdą do kąpieli, te będą czekać, aż będę robił klaser z Kubą. To wtedy one tam wylądują. No dobrze, trzymajcie się ciepło, a ja zabieram się do dalszego rozdzielania i wyrzucania tego klasera śmierdzącego. Trzymajcie się, cześć.